Ksiądz Krzysztof Bielawny. Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Ruch pielgrzymkowy po tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. W korespondencji z odpustu gietrzwałdzkiego, który odbył się ósmego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku, informowano czytelników o niebywale radosnej atmosferze wśród pątników i o tym, że już w Wigilię uroczystości odpustowej zgromadziła się rzesza pielgrzymów, którzy przybyli z Warmii, a także kompanie z kongresówki. Nadmieniono również o prowadzonych pracach budowlanych przy kościele gietrzwałdzkim. Zaś rok później na łamach Gońca informowano o uroczystościach, które odbędą się w Gietrzwałdzie czternastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. Kolejna korespondencja pojawiła się czternastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, a przekazał ją pątnik uczestniczący w uroczystościach ósmego września. Przywołał fragment kazania, które wygłosił kaznodzieja odpustowy. Maryja naprzód żąda, aby wszyscy odmawiali różaniec, a odmawiali go chętnie, szczerze i z gorącym nabożeństwem. Dalej żąda, aby każdy zachowywał czystość, stanowi swojemu przyzwoitą. Trzecie, żąda, aby ustało pomiędzy nami pijaństwo. Tych trzech rzeczy szczególnie żąda od nas Najświętsza Maryja Panna. Odmawiajmyż więc różaniec chętniej i nie tak ozięble jak dotąd, ale z gorącym nabożeństwem. Wystrzegajmy się grzechu nieczystości, bo ten najbardziej się sprzeciwia jej panieńskiej czystości. Dalej kaznodzieja wołał: strzeżmy się pijaństwa, które tak wiele złego na nas sprowadza. A żeby tym pewniej się od niego ustrzec, to się wyrzeczmy gorzałki, że przynajmniej na rok jeden nie będziemy pić gorzałki, rumu, araku i żadnych gorących trunków.
Na zakończenie kazania pielgrzymi ślubowali abstynencję. Pątników miało być więcej niż przed rokiem. Na uroczystości odpustowe czternastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku do Gietrzwałdu przybyło około dwudziestu pięciu tysięcy pielgrzymów, przede wszystkim z Warmii.